Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, która, powiem Wam, jak obserwuję, czy na Instagramie, czy na BookTubie, czy na TikToku, czy na Lubimy Czytać nawet, ma skrajne recenzje, czyli albo bardzo dobre, albo bardzo złe. O jakiej książce mowa, która wzbudza dosyć spore kontrowersje i jest na ustach i bookstagramerów, i autorów też, którzy promują tą książkę. To jest Konfident Krzysztofa Domaradzkiego, Spowiedź Kibola, tak jest to nazwane. Jest to jako thriller. Według mnie to nie jest thriller, to jest coś takiego, co łączy w sobie namiastkę thrillera, kryminału, ale też takiej, powiedzmy, literatury, może nie stricte obyczajowej, ale takiej psychologicznej, można powiedzieć życiowej, która właśnie przedstawia nam ten świat kibiców. I teraz chciałabym Wam przedstawić moją opinię oraz może najpierw te skrajne opinie, które są dotyczące tej książki. I tak, część autorów, no tutaj szczególnie na przykład Robert Małecki, który też promuje tą książkę, no i mówi, że to jedna z najlepszych, tak, jakie gdzieś tam czytał. Inni autorzy też mówią, że to jest niesamowita powieść opisująca ten świat kibiców. Też wielu bookstagramerów ocenia to jako coś innowacyjnego, nowatorskiego, niesamowitego, że to od początku do końca jest wspaniałe i ocenia tą książkę 10 na 10 albo 9 na 10. Natomiast też jest bardzo wiele opinii, które oceniają tą książkę bardzo, bardzo słabo, czyli nie wiem, 3 na 10 albo 1 w skali 5 i bardzo tą książkę, można powiedzieć, nawet hejtują w cudzysłowie, opisując, że no jest to książka nieudana, że w zasadzie całość jest oparta o wulgaryzmy, o przemoc i ukazanie tego świata kibiców, który nie do końca wygląda tak, jak jest tutaj ukazany. I teraz, czyli widzicie, macie takie dwie skrajne i teraz chciałabym Wam przedstawić, czyli moje spojrzenie na tą książkę już po przeczytaniu.
Książka ma dosyć sporo stron, bo jest tutaj prawie 500 stron, więc dosyć sporo. I rzeczywiście można to nazwać spowiedź kibola. Nastolatka, który pochodzi z dobrego domu, myśli o karierze prawniczej, ale też ciągnie go właśnie do tego świata kibiców, do tego bycia częścią tej społeczności, czasami tych walk po meczu, tak, z drużyną przeciwną kibiców, bo to dostarcza mu takiej adrenaliny, dostarcza mu takiego powera i tego potrzebuje, jest od tego uzależniony, tak jak niektórzy od narkotyków. Wydaje mu się, że może z tym zerwać w każdej chwili, ale ten świat go coraz bardziej wciąga, wciąga i nagle okazuje się, że jeden mały błąd powoduje, że niestety musi się związać z tym światem na stałe, a im głębiej wkracza w ten świat, tym ten świat okazuje się coraz bardziej mroczny. Nie zamyka się tylko na jakichś drobnych bójkach, wyjazdach, meczach, ale wchodzi się już bardziej tutaj w mafię, w przemoc, w szemrane interesy. No i taki ten świat, bym powiedziała, przestępczy, tak? Ma niby jakiegoś tutaj opiekuna, tak, swojego niby dobrego ducha, ale czy to jest naprawdę taki dobry duch, czy jednak to jest ktoś, kto chce go w pewien sposób wykorzystać. Na pewno zakończenie jest bardzo zaskakujące, natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o ukazanie tego świata kibiców, to jest tutaj przez autora ukazanie to w sposób taki bardzo wulgarny, brutalny, ukazanie tego, że to jest na pewno świat przestępczy, że tutaj w zasadzie nie ma nikogo normalnego, tylko nie wiem, nawet te, nie wiem, osoby, które przychodzą na te mecze, no to są związane tak z tym światem przestępczym, albo go znają bardzo dobrze, tak? Więc no, Z tym właśnie nie do końca można się zgodzić. Ja powiem Wam tak, kiedyś być może tak. Sama mieszkałam, jak nie wiem, miałam tam naście lat i no jeszcze w latach tam 70., 80. można powiedzieć, że tak to wyglądało na mecze, które się kończyły właśnie bójką, przemocą, wulgaryzmami i strach było, nie wiem, znaleźć się gdzieś blisko tej grupy albo po meczu. Ja mieszkałam blisko stadionu i bałam się wtedy wychodzić z domu, ale obecnie, umówmy się, no na mecze chodzą rodziny z dziećmi, tak, i no nie ma tutaj jakby żadnego problemu, nie ma już jakiejś takiej przemocy, ten świat jest no jakby normalny, nie można powiedzieć, że każdy kibic to chodzi, nie wiem, żeby wspierać swoją drużynę, tak? Tylko po to, żeby się, nie wiem, pobić z drużyną przeciwników. A tak to jest niestety tutaj ukazane. Więc tutaj na pewno jest ten taki zgrzyt i taki trochę minus. Też jest kilka takich niuansów w trakcie jakby rozwikłania całej zagadki, które no, można wyłapać, których coś się tam no, nie udało, tak, autorowi i które się nie zgadzają. Ale na pewno to, co działa na plus, to jest to, że autor miał na pewno innowacyjny pomysł na fabułę i to jest dużym plusem, bo ja nie ukrywam, że już czytając thrillery, gdzie za każdym razem mamy małą miejscowość, tajemnicę w tej miejscowości jakąś zagadkę z przeszłości albo tajemnicę rodzinną, tak? I wiadomo, to jest mała społeczność, jakiś ostracyzm społeczny, a tutaj coś całkowicie innego, tak? Spowiedź kibola, czyli kogoś, kto, nie wiem, opowiada właśnie o tym świecie kibiców i jak to wygląda z tej drugiej strony mroczniejszej. Więc coś w ogóle innowacyjnego, że tak powiem, tak, na tym rynku thrillerów, więc to jest na pewno na plus. I to mi się podobało. Co do języka, wydaje mi się, że bo ludzie też zarzucają, że jest strasznie dużo wulgaryzmów, przekleństw, że ten język jest taki brutalny, ale wydaje mi się, że musiał być taki, no bo jeśli autor chciał oddać no to, co no tutaj ma w zamyśle, jak ktoś przeczyta, to będzie wiedział. Aczkolwiek czasami rzeczywiście już mamy przesyt tego, nie? Więc tak jak mówię, pomysł bardzo fajny.
Cały plot twist fabuły też, aczkolwiek zdarzają się tam pewne niuanse, które nie do końca się zgadzają. Troszkę na minus to, że jest ukazanie tylko jednostronne tego, natomiast no umówmy się, no to jest po prostu fabuła, fikcja, no musiało być ukazanie tego świata no w takim mroczniejszym, jeśli to ma być thriller, tak? No, więc tyle ode mnie na dzisiaj. Jeśli czytaliście, to dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie. Jeśli nie czytaliście, to też dajcie znać, czy będziecie czytać. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i przepraszam Was, że dzisiaj takie odgłosy są z zewnątrz, ale nie dałam rady, bo jest taki upał, że nie dałam rady wytrzymać po prostu z zamkniętym oknem. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.